Cześć, dzień dobry, Jarek Balayan. Jakiś czas się nie widzieliśmy, premiera Mercedesa Sprintera. O Mercedesie powiedziano podobno już wszystko, może się uda jeszcze coś dopowiedzieć. Fenomenalny samochód, fenomenalna trakcja. Jestem pod olbrzymim wrażeniem jako użytkownik Mercedesa, jak dopracowano tutaj zawieszenie, silnik, komfort i dynamika jazdy są absolutnie równoważne z samochodem osobowym. Do tego świetne spalanie, cudo. Sprinter model L dwa H dwa. Wyzwanie do zabudowy komfortowej dla czterech podróżujących i czterech chcących spać w tym pojeździe. Ma tylko pięć metrów dziewięćdziesiąt centymetrów długości, co czyni go niemalże samochodem osobowym. Jesteśmy w części living room. Mamy tutaj funkcjonalny stoliczek, który szybko zwiększa swoją wielkość niemalże podwójnie. Jak widzimy, na tych czterech kanapach już możemy sobie spokojnie zasiąść. Pamiętajmy, że w turystyce outdoorowej najbardziej cieszy nas spędzanie czasu na zewnątrz i taki jest cel, no ale też w deszczowy dzień, jak widać w tej części, możemy sobie spokojnie zaaranżować przyzwoitą jadalnię. Jesteśmy w kuchni. Moduł kuchenny został zaprojektowany całkowicie na indywidualne życzenie klienta, jeżeli chodzi o roz-, o rozmieszczenie tych modułów. Mała dosyć kuchenka jednopalnikowa, tak jak sobie tego życzy użytkownik. No i to, co lubimy, zlewik premium, pięknie, estetycznie wykonany. I dalej osprzęt Dometica, lodówka dwustronnie otwierana, dostęp zarówno z sypialni, jak i z kuchni. Koniecznie trzeba zobaczyć łazienkę. To jest w Sprinterze wyzwanie, aby zrobić funkcjonalną łazienkę. W części sypialnej super komfortowy dziewięciocentymetrowy materac, wspierany przez system Froli. To jest naprawdę luksus snu i podróżowania. Specjalne sprężyny. No tu się śpi, tu się śpi, to jest kluczowe podczas tego naszego biwakowego życia, aby mieć komfortowy sen. Warto powiedzieć o funkcjonalności garażu. tysiąc czterysta litrów pojemności do zagospodarowania. Oczywiście nasz znak firmowy, system półek zainstalowany po to, aby sobie w sposób najbardziej ergonomiczny rozplanować, co gdzie ma być. Zostawiamy jak najwięcej miejsca dla użytkownika. Również klasycznie w każdym samochodzie instalujemy prysznic zewnętrzny dla biwakowców, którzy mają do czynienia z plażą, piaskiem. Wiedzą doskonale, że to jest optymalna forma do spłukania się, czy w gorący letni dzień, czy już nie powiem, jeżeli się jest zupełnie na dziko, nie ma chyba nic przyjemniejszego niż taki prysznic o zachodzie słońca w swoim samochodzie. A my wchodzimy teraz na dach. Zobaczmy, co my mamy w samochodzie. Szybkie dwa kliknięcia. Właściwie ja już mam dostęp, wyjmę tylko drabinkę.
Ja w tej chwili nie będę podziwiał bezgwiezdnego albo gwiezdnego nieba, natomiast pokazuję Wam tylko funkcjonalność tego namiotu dachowego, który możemy sobie otworzyć i podziwiać wielką niedźwiedzicę albo pędzące koziorożce. Czas na podsumowanie projektu Bałkan. Projekt wyjeżdża dokładnie na Bałkany. Kompaktowy król szos i król bezdroży. Mercedes Sprinter pięć dziewięćdziesiąt długości, przygotowany dla czterech podróżnych i cztery osoby śpiące w pojeździe, wyposażony we wszystkie niezbędne funkcje, które powoli omówiłem. Dziękujemy za uwagę. Jak Wam się podobało, dajcie sygnał lajkiem. Balayan tam, gdzie dom spotyka drogę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Dziękuję, Jarek.